Zadanie trzecie z matury 2011. Wyrażenie następujące algebraiczne jest równe iloczynowi. I teraz zerknijmy na nasze odpowiedzi. Widzimy, że są to postacie iloczynowe, czyli pewien czynnik razy nawias. Przepiszmy to wyrażenie występujące w zadaniu i po prostu wyłączmy maksymalny czynnik przed znak pierwiastka. Możemy jeszcze zerknąć na czynniki występujące w odpowiedziach. U nas maksymalnym czynnikiem będzie po prostu 5a, więc wyłączamy 5a przed nawias. No właśnie, a co będzie w nawiasie? Przez co trzeba pomnożyć 5a, żeby otrzymać 5a kwadrat? Przez literkę a. Teraz przez co trzeba wymnożyć 5a, aby otrzymać minus 10ab? Tutaj musi się pojawić minus 2b. Rozumiesz, 5a razy minus 2b to razem otrzymamy minus 10ab. I trzecia strzałka. Przez co trzeba pomnożyć 5a, aby otrzymać 15a? Myślę, że widzisz, że razy 3. I już otrzymaliśmy wynik. Patrzymy, jest to podpunkt B.